Zadanie piąte, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Wszystkich różnych liczb naturalnych czterocyfrowych, których w zapisie dziesiętnym wszystkie cyfry są różne, jest. I cztery odpowiedzi mamy do wyboru. Mamy mieć liczby naturalne czterocyfrowe, czyli raz, dwa, trzy, cztery podkreślniki, które w zapisie dziesiętnym wszystkie cyfry są różne i to będzie istotne. Wszystkich cyfr do dyspozycji mamy od zera, zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wszystkich cyfr jest dziesięć. dziesięć, dziesięć cyfr. Na początku mogą stać wszystkie cyfry z wyjątkiem zera. Czyli zapiszmy sobie wszystkie cyfry bez zera, no bo gdy zero tutaj by było, to wtedy staje nam to się liczba trzycyfrowa. Więc z tych dziesięciu wykreślamy zero i, <clears throat> do dys-, i w tym momencie mamy do wyboru tylko dziewięć cyfr, czyli dziewięć możliwości. Załóżmy, wybraliśmy sobie czwórkę na początku. Następnie ile możliwości będziemy mieć na drugim miejscu? No bo ponieważ wybraliśmy czwórkę, no ale w tym momencie zero już może być, to możliwości nadal jest dziewięć. Ponieważ mają być to liczby o różnych cyfrach, więc ta czwórka już tutaj nam się nie liczy. A załóżmy, że wybraliśmy dwójkę, dwójki już nie ma. To ile teraz będzie cyfr, z których będziemy wybierać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Załóżmy, wybraliśmy dziewiątkę. No to już na ostatnie miejsce zostaje nam tylko siedem możliwości, bo cyfry nie mogą się powtarzać, mają być to różne cyfry, czyli szukamy teraz odpowiedzi dziewięć, dziewięć, osiem, siedem. No to jest w odpowiedzi B.